Bóg jest wielki. I Magda, cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać o tym, co dokonał w ostatnim czasie, bo kiedy na spotkaniu czwartkowym dawałaś świadectwo, jak to otworzyłaś paczkę, to ja sobie pomyślałam, aha, zaczęło się. Bo byłam przekonana, że mam tobie wysłać tą paczkę do Szkocji z gazetami, z książkami. Poprzednio wysyłałam do innych osób, a pomyślałam sobie, teraz muszę ją wysłać do ciebie. Zebrałam książki, gazety yy, i zapakowałam to. Ponieważ waga była, ciążyło to, więc na u góry położyłam książki przypadkowe, te najlżejsze, najcieńsze. No tak, żeby doważyć do tych kilo, żeby akurat pasowało się w widełkach. I mnie już zaskoczyło pierwsze świadectwo, które powiedziałaś na temat tej paczki na spotkaniu czwartkowym. Pamiętasz je?
E, pierwsze, to, pierwsze świadectwo to było takie, że ta paczka na mnie czekała. <laughs> Że ja przyjechałam z Polski i tam na tej paczce nie było wyraźnego adresu, czyli że ja musiałam się skontaktować z tą właścicielką sklepu, która jest moją przyjaciółką. E, I ta paczka tak jakby na mnie czekała po prostu, że oni jej nigdzie mieli ją odesłać, ale jej nie odesłali, bo w ogóle nie wiedzieli, do kogo ta paczka ma być. I ja po tę paczkę się akurat zgłosiłam i przywiozłam tę paczkę do domu. E, ale wcześniej, e, będąc w Polsce, e, kupiłam sobie taką, byłam w księgarni i kupiłam sobie taką książkę e, o aniołach. E, o tym, że e, aniołami są, anioły są istotami duchowymi, nam towarzyszą. E, I to była taka seria książeczek i następna seria, następną książkę, książką w tej serii była książka o lęku. I ja tak e, zapragnęłam w sercu, e, że chciałabym tę książkę przeczytać.
Tu następną, z tej serii.
No i przywożę tą paczkę, tak, następną z tej serii. I właśnie przywożę tą paczkę od ciebie e, i otwieram tą paczkę, a tam ta książka, którą ja chciałam przeczytać.
Mhm. Na samym wierzchu.
<laughs> I tak się, no ja się tak i ucieszyłam się z tego, ja mówię, kurczę, Panie Boże, e, dziękuję Ci, <laughs> że
No tak, on cię widzi i słyszy. I masz, i masz książkę.
no i to dla mnie to było takie niesamowite, ja mówię, wow. <laughs> No ale e, zastanawiając się nad tym i idąc dalej, to te książki mi przesłałaś po to, e, żeby e, przez te książki e, Pan Bóg dotykał, e, dotykał ludzi i pozwalał im siebie objawiać i, i my mamy przez te książki po prostu, e, odpowiadając na takie Boże zaproszenie, mamy no, przybliżać Pana Boga, mamy ewangelizować.
No tak, bo wysłałam ci książki, żebyś zaczęła działać.
I Tak, tak. I to dla mnie był też taki znak, że e, no Pan Bóg nas, Pan Bóg widzi, realizując tą wolę Bożą i ucząc się słuchać głosu Bożego w naszym życiu e, i współdziałając z Panem Bogiem, to nam się będzie wydarzało, ale e, dopiero taki, takie potwierdzenie tego, e, tego posłania to poczułam, jak e, spotkałam, wychodząc z mszy świętej, spotkałam takiego e, Davida i ten David dał mi takie świadectwo, że on dopiero się niedawno nawrócił, bo sześć lat temu się nawrócił człowiek i on do mnie...
To jest Polak czy Szkot?
Szkot, Szkot, tak.
Mhm, mhm.
I on, i on do mnie mówi, mówi, słuchaj, mówi, e, zacząłem mówić o modlitwę Ojcze Nasz i mówi, i coś się ze mną zaczęło dziać. Mówi, on nie wiedział, co się z nim w ogóle dzieje. Ale on teraz jest na takim etapie, że jest apostołem miłosierdzia Bożego i on nawrócił się przez to, że ktoś mu dał książkę.
No widzisz?
I on do mnie mówi, e, mówi, przez tą książkę się nawróciłem. I wyciąga tą książkę i mi pokazuje. Mówi, zobacz, mówi, miłosierdzie Boże. Mówi, to mnie dotknęło.
Ale zobacz, on się nawrócił, że dostał książkę, potem poszedł na mszę, potem, no, no nie wiem, nawrócił, spowiadał się, przystępuje do Komunii Świętej, no się po prostu całkowicie nawrócił. No nie tylko tak, że o, prawda? Tylko poszedł dalej, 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 aż w końcu rozdaje dalej książki, tak?
Tak. I jak ty na przykład do mnie, mów, do mnie mówiłaś, e, e, Magda, nagrywamy świadectwo, to ja czułam, że to ten owoc jeszcze we mnie tak nie dojrzał, że jeszcze coś ma więcej być e, w tym świadectwie. No i się wydarzyło, że spotkałam tego Davida i on do mnie mówi, słuchaj, tak, tak jakby Pan Bóg do mnie mówił, mówi, słuchaj, e, ja cię widzę, e, idź i rób.
No tak.
I ja to czuję w swoim sercu, że, że na wszystko też potrzebny jest czas, ale też to, to Boże takie, takie potwierdzenie, że to posłanie, że ty to nieraz też tak mówisz, że no już tak dużo dostajesz od Pana Boga, że no już nie możesz, <laughs> że już musisz iść i mówić o tym.
Posłanie. No tak. Musisz się podzielić.
Tak, to trzeba się, i to właśnie ja tak czuję właśnie w swoim sercu, że e, no trzeba iść i, i głosić.
No tak, ksiądz na koniec mszy mówi, idźcie i głoście światu Ewangelię, no czyli Jezusa też żywego, no i, no i, no i jesteś posłana. Jesteś posłana. A że, a że dostajesz takie właśnie potwierdzenia, jest to niesamowite, bo Pan Bóg do ciebie osobiście przemawia, nie?
Tak, że to są takie Boże znaki właśnie.
Tak, że no, no znalazłaś książkę, o której chciałaś właściwie kupić, ja o tym nic nie wiedziałam. Patrz, akurat taka książka. Spotykasz osobę, która ci mówi, jakie to jest ważne, że dostał książkę i, i, i się nawrócił, zmienił życie totalnie. Bo spotkał Jezusa przez książkę i potem dalej go szukał i dalej teraz ewangelizuje. No i to jest właśnie, no Pan Bóg konkretnie w danej sytuacji do ciebie mówi. Magda, widzę cię. Magda, widzę, co robisz, widzę, gdzie jesteś. Widzę, że masz paczkę. <laughs> A jeszcze mi się podoba to, jak Pan Bóg do ciebie mówi, widzę, że czytasz Pismo Święte, bo ty masz pomysł, żeby był krąg biblijny w szkole, czy coś takiego, to też jest takie, no. No Pan Bóg to widzi, naprawdę.
No to, to słyszę, ale co, co tam dalej Pan Bóg zadecyduje, to, e, no to nie wiem, na pewno, e, no na pewno będę e, w swojej takiej e, małości starać się na to wszystko odpowiadać, to o co Pan Bóg poprosi.
No i, i Bóg jest wielki, i Bóg tą małość właśnie kocha, wiesz, i chociaż te małe rzeczy, żeby komuś dać właśnie, podzielić się książką, słowem, świadectwem. I przysyła jeszcze ludzi na dodatek, stawia sam na drodze tych ludzi. Niech będzie uwielbiony, Magda. Że dajesz świadectwo, że rozdajesz, że świadczysz, że spotkałaś Boga i się Nim dzielisz.
Tak, niech Pan będzie.
On jest wielki, naprawdę.
No jest.
No i nas zaskakuje i nas widzi w takich szczegółach. No bo powiedz, nikt nie wiedział, że taką książkę pragniesz mieć, a on, on to wiedział.
Tak.
To są najważniejsze takie drobiazgi Bożej miłości, takie drobiazgi, że nikt nie wie, ale On wie, On wie.
Tak. I ta książka jeszcze o czym była? O tym, co ja teraz przeżywam. Co przeżywałam, już teraz nie, ale wtedy właśnie to przeżywałam właśnie, e, taki właśnie temat był w moim życiu do przepracowania i to była właśnie książka na ten temat.
No właśnie. No tak, i teraz możesz się tą książką dzielić też z innymi, ze swoim świadectwem. Wszystko jest na temat. Wszystko jest na temat, Magda. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony, że możemy o nim rozmawiać i dzielić się nim. Amen.
Amen.